Hej, witamy Was w kolejnym odcinku Instytutu Mody.
Dzisiaj pokażemy Wam metamorfozę Klaudii, której za pomocą specjalistów zmienimy fryzurę, makijaż i ubranie.
It's a new day. I woke up thinking about yesterday. I still don't know how I got through it, but I'm hoping the day will make me smile.
Po metamorfozie tak jakby podbił się kolor oka, także na pewno będziemy podkreślać oko. Zastanawiam się nad fioletami, gdzieś tam, żeby troszeczkę złota wpleść i zrobimy czarną kreskę. Także będzie na pewno kolorowy makijaż i podkreślimy usta.
Can't get my mind away From thoughts of you. 2 weeks ago today, you were just the girl I drew in. Now I think it's time that we decide love is our friends, and we would be fools not to follow what our hearts suggest. So think it over and let me know, girl, 'cause you and I would be easier as us. Don't need three words, just one could sum us up. We're a couple, a pair, it's a pair when we touch. Oh, ooh, you and I would be easier as us. Oh, easy.
It's a new day.
Kombinezon optycznie wydłuża nogi. Jest to tej wiosny niezbędny element każdej garderoby. Kolor czerwony widniał na prawie wszystkich wybiegach. Dodając do tego czarne szpilki i małą czarną torebkę, otrzymujemy stylizację, która dodaje Klaudii drapieżności.
I still don't know how I got through it, but I'm hoping the day will make me smile. There'll never be enough hours in a day to make all of my problems go away, so I have to make it
Kombinezon jest dobrą alternatywą dla sukienek maxi. W zestawieniu z ramoneską i trampkami tworzy świetną stylizację.
Got this brand new feeling. I'm living yesterday away. It's a new day. I'm gonna live it loud.
Modne obecnie siatkowe formy spódnic pozostaną z nami na dłużej. Wysoki stan podkreśla talię naszej modelki, a ołówkowy fason optymalnie wydłuża sylwetkę.
I may not know what tomorrow brings. Could be one of 100 million things, and thinking about it won't change a thing. I could have the world at my feet or on my shoulders.
Klaudio, jak czujesz się w nowej odsłonie?
What's the difference if I don't welcome what today brings?
Jestem bardzo zadowolona ze zmian. Na początku miałam pewne obawy, bo bałam się, ale teraz po tej zmianie czuję się naprawdę rewelacyjnie.
Every day counts, and I got this brand new feeling.
Czego się najbardziej bałaś, jeżeli chodzi o metamorfozę dzisiejszą?
Tomorrow steals from my today.
Czego się bałam? Wydaje mi się, że najbardziej bałam się ścięcia włosów, bo jednak miałam bardzo długie, ale twierdzę, że tak naprawdę to są tylko włosy, tak? A więc na pewno odrosną. Cześć, jestem Klaudia Kowalczyk. Zapraszam na kolejny odcinek Instytutu Mody. Nie bójcie się zmian.